Co tam?
Witam kapitana w jednym z ostatnich sparingów przed nowym sezonem.
No cześć.
Może tutaj w drugą stronę się obrócisz, bo cię nie widać prawie.
No żeby słońce nie raziło.
Bo cię nie widać prawie. Powiedz mi, jak oceniasz okres przygotowawczy i jakie będą mniej więcej cele na nowy sezon.
No cele są takie, żeby być jak najwyżej w tabeli, prawda? Okres przygotowawczy oceniam dobrze. Wygraliśmy to, co mieliśmy wygrać. Raz dostaliśmy sromotnie w dupę, <laughs> mówiąc szczerze. Z drużyną, która myślę, że za rok będzie grała w Ekstraklasie, jeżeli wszystko pójdzie po ich myśli. I tyle, no zobaczymy. Kadra na razie jest szeroka. Zrobiliśmy kilka transferów, które mam nadzieję zaprocentują już niedługo. Jak to się utrzyma, to jestem dobrej myśli.
A dzisiaj sparing z Beniaminkiem Ekstraklasy, z Beniaminkiem, który trochę sensacyjnie awansował w sumie w poprzednim sezonie do Ekstraklasy, bo specjalnie nigdy nie stawiał. W sumie trochę się znacie już jako drużyny, bo się już parę meczy rozegrali w pierwszej lidze i sparingi, więc jak myślisz, dzisiaj może być ciężko?
No, graliśmy parę razy, ale nie znam kulisów nawet awansu Red East, jeżeli mam być szczery. Nie śledziłem Ekstraklasy pierwszej ligi, nie śledziłem jakoś, nie miałem czasu na to wszystko. Nie wiem, jakie transfery porobili. Z nimi nigdy nie mieliśmy jakichś bardzo łatwych meczów. Nie wiem, jeden chyba wygraliśmy na 3 czy na 4.
To jeszcze z rezerwami chyba.
Zobaczymy. Tak. To jeszcze była nazwa Red East 2 chyba, jak dobrze pamiętam. No i tyle.
No okej.
Liczymy dzisiaj na zwycięstwo, gramy, jakby już nie ma czasu na jakieś testy, prawda? Chcemy wygrać.
Okej. W takim razie życzę powodzenia w dzisiejszym sparingu i w najbliższym nadchodzącym sezonie. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz sobie porozmawiamy przed kamerą COB TV.
No dzięki, czekałem na to cały okres przygotowawczy.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Pozdrawiam.
Sebastian, jak przed sparingiem dzisiaj?
Nie mów nic, nie bądź mądry.
Dobrze?
Dobrze?
Dobrze.
A jak oceniasz okres przygotowawczy?
Mów tylko tak albo nie.
Jak ogólnie się czujesz po tym okresie?
Mów tylko tak albo nie.
Dobrze, czuję się dobrze, drużyna wydaje mi się dobrze przygotowana. No i dzisiaj będzie ciężki mecz, ale mamy szansę powalczyć, tak?
Rękawice?
Ważne, żebyśmy pokazali się z dobrej strony, to jest najważniejsze.
Okej. A jak oceniasz ogólnie postępy całej drużyny, swoje postępy? Czy ktoś cię zaskoczył pozytywnie w tym okresie przygotowawczym?
To znaczy, zaskoczyła mnie cała drużyna tym, że się stawiali wszyscy na mecze. Nie mieliśmy praktycznie problemów z kadrą, zawsze było kim grać. Wydaje mi się, że wcześniej było gorzej z tym w okresach przygotowawczych. Więc widać, że wszystkim zależy na tym, żeby grać. Także wydaje mi się, że z taką szeroką kadrą możemy powalczyć na to awans w tym sezonie.
Okej. A dzisiaj sparing z Beniaminkiem Ekstraklasy, jak myślisz, będzie to pewnie bardzo, pewnie to będzie ciężki mecz dla was, ale jak myślisz, że jeśli dzisiaj wypadniecie dobrze na tle nawet takiego rywala, nawet nie patrząc na wynik, bo to mimo wszystko jeszcze jest sparing, ale jeśli pokażecie dobrą grę na tle takiego rywala, to w lidze na pewno, no czy w lidze uważasz, że to na pewno w lidze się to przełoży na wyniki?
No, mam taką nadzieję, chociaż z doświadczenia wiem, że do bardzo dobre mecze przeprowadzaliśmy słabymi, więc dzisiejszy mecz tak naprawdę nie powie nam do końca, czy będziemy mieli 9 punktów w tym miesiącu.
Okej. A właśnie jak oceniasz jeszcze wprowadzenie do naszej ligi drugiej, wprowadzenie terminarza, który mówi nam, ile mamy meczy grać w miesiącu i z kim dokładnie mamy zagrać te mecze w danym miesiącu?
Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. To wyeliminuje drużyny, które od początku nie mogą się dostosować do ustawiania meczów i to spowoduje, że po prostu będzie ta liga bardziej klarowna. Wszyscy będą wiedzieli, z kim mają grać, kiedy. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i to spowoduje, jak powiedziałem, że po prostu od samego początku odpadną drużyny, które nie będą miały odpowiedniego składu do gry przez cały sezon.
Okej, wielkie dzięki, życzę powodzenia dzisiaj i w nadchodzącym sezonie.
Dzięki.
Jak tam po urlopie?
Dzięki wzajemnie.
Żadnego urlopu nie było.
No ale od futbolu trochę był 2 tygodnie.
Urlop we wrześniu. Jak 2 tygodnie?
No od futbolu miałeś 2 tygodnie.
Nie.
Tak.
We wtorek.
Jak we wtorek.
No przecież graliśmy we wtorek?
No ale ogólnie mówię 2 tygodnie od zakończenia rozgrywek poprzednich, nie? No w czerwcu zakończyliśmy rozgrywki i mieliśmy 2 tygodnie przerwy od gry, tak czy nie?
No tak.
No to się pytam, jak spędziłeś ten swój urlop?
A ja pamiętam!
<laughs> Piłeś dużo czy mało?
Nie, nie piję. Ja już nie piję.
A jak oceniasz przygotowania do tego sezonu?
Pozytywnie, pozytywnie.
A możesz mówić do mnie, a nie kurwa do ściany?
Piłkę, no.
Wiesz, to już ledwo co chodzę, nie? Muszę okrakiem bardziej chodzić, takie przygotowanie.
Ale jak oceniasz to przygotowanie do sezonu?
No mówię, że muszę teraz okrakiem chodzić, no.
Aha.
Takie dobre były.
Aha, w ten sposób.
W ten sposób, no.
Będzie awans w tym sezonie, czy nie?
Bo walczymy o to.
Powalczymy.
No.
Dobrze.
No, zaczął swoje show.
Jest tutaj nasz stary wyjadacz Adrian Majewski.
Co jest 5?
Masz coś do powiedzenia? Będziesz w tym sezonie pierwszym bramkarzem, czy raczej drugim?
Jak nie, jak tak, kurwa.
A jaki cel będzie na ten sezon, jak myślisz?
Najmniej goli wpuścić.
Ale drużynowy jaki będzie?
No, że rozpierdalamy ligę.
Awansujemy, myślisz?
No, jasne.
Walczymy o to? No dobra.
No.
Jest z nami też nowy zawodnik, Adam.
Witam serdecznie.
Ściągnięty w tym okienku transferowym z drużyny...
Za całe 3 tygodnie, za całe 3 złote.
Z drużyny, jak to ona się nazywała? Z jakiej ty drużyny jesteś w ogóle?
Z jakiej drużyny?
Warriors.
FC Warriors.
Aha, nie znam.
Takie piczki, kurwa, chodzące po dupie, dające dupę.
No tak, tak, jakoś tak.
Ściągnęliśmy go za całe 3 złote, panowie. Najlepszy transfer życia.
Za cheeseburgera w McDonaldzie. <laughs> Dobrze, Adam, powiedz nam coś o swojej osobie.
I czemu się tak kleją?
Jak ci się podoba do tej pory w Company of Brothers?
Czemu tak się kleją? Czemu?
Play.
No, podoba mi się gra, tak.
Kupiłeś? Ile dałeś?
Dychę.
Gdzie?
<laughs> Nie umiem mówić.
Kolega to sprzedaje właśnie takimi rzeczy.
No w sumie bardzo się cieszę, że
Kontra ojebał kontener.
Ale kleju tu jest najebane.
doszedłem do tej drużyny.
Najebałem zleceniówkę.
Będę mógł się czegoś nauczyć.
Poczułem to, kurwa, zobacz.
Zamierzam się zapisać do Widzewa od następnego roku.
Ale tu najebał kleju.
No i myślę, że ta, no...
A to zanim się zwiążesz z Widzewem, musisz się z nami związać umowę, że nie uciekniesz od nas za 2 tygodnie.
Nie no, nie ma tego problemu, tak?
Widzę, dzisiaj wygra ligę. Dzisiaj pierwszy mecz.
Dobra, cicho.
Kłamie, kłamie. Ostatnio mówi, że odchodzi.
Zostanę w tej drużynie i...
Dzisiaj tylko widzę.
Dobra, to się wytnie.
Że go mięśnie bolą.
Dobra.
Za dużo chłopak wali konia, zostawcie go.
No i
Dobra, widzę, że na razie Majewski ci przeszkadza, kiedyś indziej dokończymy tę rozmowę. Co ty na to?
Okej, dobra, dzięki bardzo.
Powodzenia w dzisiejszym meczu sparingu z Ekstraklasą.
A chcesz poczytać mi jajka?
Dzięki.
Jest też Kamil Kuźnik, który ostatnio miał problemy z ręką, ale ostatnie wyniki badań lekarskich stwierdzają, że prawdopodobnie będziesz mógł wrócić na bramkę w tym sezonie jednak, chociaż byłeś przymierzany jako obrońca, gdyż
Ale kondona szczęścia założył i go nie broni.
No tak było, ale lekarz stwierdził, że mogę spróbować.
I też mu chujowo szło. Ale rozpierdalimy to.
Jeżeli mnie nie będzie ręka boleć, no to będę mógł grać dalej na tej bramce.
Daj to
A jeżeli no będę odczuwał jakiś delikatny nawet dyskomfort przy obronach, no to będę...
Mourinho, kurwa, nie pierdol, tyle to dostajemy po meczu. 3. Tyle to co to będziesz robił mi po meczu, powtarzam.
skończamy naszą rozmowę na temat twojej kontuzji, jak to w końcu wygląda?
Wygląda coraz lepiej. Jeżeli dalej tak się będzie regenerować moja ręka, to będę już mógł niedługo grać całe mecze.
Nie jest sperma. No.
Aha.
A tak nie uda ci się, bo ja jestem pierwszy tutaj.
Zobaczymy.
Dobra, życzymy dzisiaj powodzenia.
No to więc Kamil.
Dzięki.
Zdrowia.